Pan z wami.
I z duchem Twoim.
Słowa Ewangelii według świętego Mateusza.
Chwała Tobie, Panie.
Jezus opowiedział tłumom tę przypowieść. Królestwo niebieskie podobne jest do ziarnka gorczycy, które ktoś wziął i posiał na swej roli. Jest ono najmniejsze ze wszystkich nasion, lecz gdy wyrośnie, jest większe od innych jarzyn i staje się drzewem tak, że ptaki przylatują z powietrza i gnieżdżą się na jego gałęziach. Powiedział im inną przypowieść. Królestwo niebieskie podobne jest do zaczynu, który pewna kobieta wzięła i włożyła w trzy miary mąki, aż się wszystko zakwasiło. To wszystko mówił Jezus tłumom w przypowieściach, aby z przypowieści nic im nie mówił. Tak miało się spełnić słowo proroka: otworzę usta w przypowieściach, wypowiem rzeczy ukryte od założenia świata. Oto słowo Pańskie.
Chwała Tobie, Chryste.
Dostajemy, kochane siostry, dzisiaj przepiękne słowo. Tym słowem nas Pan Jezus w kolejnym dniu rekolekcji błogosławi. To słowo nam pokazuje właściwie, dlaczego tu jesteśmy. W tej przypowieści jest w zasadzie jedno słowo, ale ono występuje aż dwa razy, które, które można by przetłumaczyć zdecydowanie lepiej i które wyraża zdecydowanie lepiej treść tego słowa. My czytamy tak, że Królestwo Niebieskie podobne jest do ziarnka gorczycy, które ktoś wziął i posiał na swej roli. Królestwo Niebieskie podobne jest do zaczynu, który pewna kobieta wzięła i włożyła w trzy miary mąki. A powinno być tak. Królestwo Niebieskie podobne jest do ziarnka gorczycy, które ktoś przyjąwszy, nie wziął, przyjąwszy, posiał na swej roli. I potem Królestwo Niebieskie podobne jest do zaczynu, który pewna kobieta przyjąwszy, wzięła i włożyła w trzy miary mąki.
To nam pokazuje, dlaczego tu jesteśmy. W naszym życiu, żeby dobrze pełnić apostolstwo, żeby, żeby ewangelizować, potrzebna, potrzeba najpierw przyjąć. Nie, nie, że wziąć, nie? Samemu, nie? Włożyć łapy, wziąć, nie? Zagarnąć ile się... Nie. Przyjąwszy, jest ktoś, kto ci daje. Mam nadzieję, że czujecie tę różnicę. Jest ktoś w rekolekcjach, kto wam daje, nie? Ja przyjmuję. Przyjmuję to jako dar. To jest coś, co potem cała tradycja Kościoła bardzo mocno wpisała w swoje nauczanie. Pamiętacie, święty Paweł mówi, nie? Zazwyczaj, kiedy mówi o rzeczach najważniejszych. Przekazuję wam to, co przyjąłem, że Jezus tej nocy wziął chleb. Najstarsze, najstarszy opis o Eucharystii, jaki się zachował, to jest ten, nie? Paweł przyjął ten opis, tak? Jest, pokazuje, że jest świadkiem. Później święty Paweł mówi o zmartwychwstaniu Pana Jezusa. Przekazuję wam to, co przyjąłem. Kochane siostry, żeby w naszym życiu coś się zmieniło po tych rekolekcjach, trzeba w tych rekolekcjach przyjmować. Trzeba otwierać się na dar. Dlatego pierwszym dniem nie było to, że jakie są twoje pragnienia, nie? Czy masz w sobie, sercu, w sobie w sercu pragnienia, żeby przyjąć to, co Pan Bóg przygotował podczas tych rekolekcji? Pamiętacie, cośmy mówili na pierwszym dniu? Odrzućcie swoje pragnienia, odrzućcie tylko swoje jakieś projekcje, nie? Nie nastawiajcie się na nic w tych rekolekcjach. Pan Bóg wam przygotował, przyjmijcie. Żeby cokolwiek w naszym życiu się zmieniło, przyjmijcie. Rzeczywistość Królestwa Bożego nie jest rzeczywistością, na którą da się zarobić, nie? Nie wiem, będę więcej w kaplicy, nie wyjdę na minutkę z kaplicy podczas adoracji, zarobię, będę lepsza po rekolekcjach, nie? A tamta siostra, ja widziałam, ona wyszła, nie? To, to bidulka będzie, nie? Po tych rekolekcjach. Nie? Przy, przyjmij to, co Pan Bóg ci daje, w takiej mierze, w jakiej ci daje. Bądź wolna. Wczorajsze słowo, bądź wolna. Dlaczego my, kochane siostry, mamy problem? Dlaczego w naszym życiu tego Królestwa Bożego jak nie widać, tak nie widać, nie? Dlaczego mamy z tym problemy? Są przepiękne dwa porównania. Pan Jezus mówi, że Królestwo Boże jest podobne do ziarnka gorczycy. Do ziarnka gorczycy. Ja tam się na gorczycy to zbytnio nie znam, nie? Ale w Biblii mówią, że są dwa rodzaje gorczycy i w tym przypadku idzie o tę zupełnie prawie niewidoczną, mikroskopijną, nie? Że jak bierzesz na dłoń, to prawie, że jej nie widać.
Chcecie przyjmować Królestwo Boże w takiej, nie? Takie królestwo, że Pan Bóg ci daje, a ty go nie widzisz, nie? Składa ci takie ofiary, takie ci dary składa podczas rekolekcji, że ty ich ciągle nie widzisz, nie? Zastanawiasz się, czy Pan Bóg w ogóle tutaj cokolwiek działa, nie? Przecież my jesteśmy nastawieni, żeby zawsze brać to, co wielkie, to, co jest tak zauważalne. Przyjmijmy Królestwo Boże, które jest nam dane jako ziarnko gorczycy, prawie niewidoczne. Przykładów w historii Biblii jest naprawdę niesamowicie dużo. Ja przytoczę ze dwa takie najważniejsze, które teraz mi przychodzą do serca. Pamiętacie, jak Izraelici, nie? I, Mo- i Mojżesz, nie? W jaki sposób Pan Bóg się objawił Mojżeszowi? Mojżesz, kiedy poszedł na górę, żeby spotkać się z Panem Bogiem, kiedy miał otrzymać przykazania, nie? W obłoku. I tak Pan Bóg się objawiał im w obłoku, nie? Co to za znak? Dzisiaj jest obłok, jutro go nie ma, taki niepewny, taki nie, taki rozmyty gdzieś ten, ten, ten obraz. No to co, Izraelici, jak Mojżesz poszedł na górę, to sobie zrobili, nie? Co tam będziemy w obłok się wpatrywać? Tu mamy cielca ulanego ze złota, to się można pokłonić, nie? Jest cielec, jest taki, wiecie, potężny Boże, któremu się można kłaniać, nie? A ze, że ze złota to już samo przez się mówi, nie? Że wiecie, ciągle co wielkie, to co, to co jest, nie? A Bóg wybiera ciągle to, co nie jest, to, co nie istnieje. Nie wybrał sobie Jerozolimy pięknej ze świątynią na narodzenie, ostatnie Betlejem, nie? Bóg wybiera ciągle to, co nie jest, to, co nie istnieje, to, co jest ostatnie, to, co jest wzgardzone. Taka jest logika Boga. Jest jeszcze jeden przykład, bo to dla nas może będzie bliższy. Pamiętacie, jak prorok Naaman, nie? Który był trędowaty. I miał problem, przyszedł do Elizeusza, wierzył, że ten go wybawi z trądu, nie? No i Elizeusz nawet do niego nie wyszedł, okazało się, do tego wielkiego wojownika Naamana. Tylko przez sługi mówi, powiedzcie, żeby się zanurzył w wodzie, w Jordanie. To se ten Naaman pomyślał, to co u mnie nie ma lepszych rzek, tylko ten Jordan. Co to za znak? Że ja mam się zanurzać w tym Jordanie, rozumiecie? Obrócił się na pięcie i poszedł. To całe szczęście, że miał przy sobie ludzi, którzy powiedzieli, proroku, to ty byś dla niego zrobił jako wojownik tak wielkie rzeczy, a tej jednej małej rzeczy nie jesteś w stanie zrobić, no to poszedł i się zanurzył. Poszedł i się zanurzył. Siedem razy się zanurzył. Znacie to, nie? Siedem sakramentów. Garść mąki, kropla wody, nie? Największy znak, największa obecność Królestwa Bożego. Czy przyjmujemy tę obecność królowania Boga w naszym życiu? Czy na takie królowanie Boga w naszym życiu się zgadzamy? Jest jeszcze jedna rzecz, to jest to, że Królestwo Niebieskie jest podobne do zaczynu.
Tutaj też jest niesamowicie przepięknie pokazane, nie? Tu chodzi o to, żeby przyjąć logikę Pana Boga, nie? Że Pan Bóg, kiedy działa, działa właśnie z cierpliwością. Że Pan Bóg ma do nas wiele cierpliwości. Na tym polega zaczyn. Nie, nie musi być go wiele, ale on, ale on przemienia wszystko. Bardzo powoli, ale przemienia wszystko. Czy ja jestem w stanie godzić się na to, że, że nie tak się w moim życiu będą rzeczy zmieniały, ale bardzo powoli, nie? Krok po kroku, poddaję się, Panie, Tobie, Twojemu działaniu. Działaj jak Ty chcesz, według swojej logiki, według tego, coś mi przygotował. Królestwo Niebieskie jest podobne do zaczynu. Czy my się godzimy na takie królowanie Pana Boga, nie? Czy my w tych wielkich, w tych małych rzeczach potrafimy powiedzieć, któż jest jak Bóg, nie? To się tylko pięknie śpiewa na pieśni na wejście, nie? Harfa i róg, niech zabrzmi, któż jest jak Bóg, nie? A w życiu jest jak jest. Idziemy i co, co tam Bóg, nie? Ja sobie sprawy w swoje ręce wezmę. Pan Bóg daje dzisiaj w pierwszym czytaniu Jeremiaszowi poznać. To jest przepiękne, słuchajcie, nie? Co znaczy odrzucić, któż jest jak Bóg. Popatrzcie, mówi Jeremiaszowi, żeby kupił sobie lniany pas. Daje mu niesamowicie piękne doświadczenie, co znaczy być z Bogiem, co znaczy przyjąć Jego królowanie. To znaczy być z Bogiem intymnie złączonym. Założyć sobie pas, wy macie chyba pasy też, nie? To znaczy być intymnie z kimś złączonym, już bardziej się nie da, nie? Pan Bóg mówi, ja chcę być z tobą tak, nie? Ja chcę z tobą być tak. Potem daje ten drugi znak, mówi, potem weź ten sam pas, już jak założyłeś, jak doświadczyłeś, to teraz zrób sobie doświadczenie. Weź sobie ten sam pas i włóż go w szczelinę skalną nad rzeką, nie? Poszedł, zrobił. Okazało się, że przyszedł, okazało się, że pas jest zbutwiały. To jest przepiękny obraz, kochane siostry, bo on, Pan Bóg pokazuje tak, kiedy sami wybieramy, mówi tak, Izraelici zgrzeszyli swoją pychą, Izraelici zgrzeszyli swoją niewiernością, odchodzą ode mnie, dlatego są zbutwiali. Dlatego są zbutwiali. Nie ma w ich życiu któż jest jak Bóg. Ciągle jest któż jest jak my. Któż jest jak my? Co to będą te nie, znaki działania Pana Boga? Ciągle uganiali się za bożkami. Jakim znakiem dzisiaj dla nas jest Pismo Święte, Słowo Jezusa, nie? To święty Augustyn kiedyś mówił pięknie, że wiecie, bo Augustyn to był uczonym człowiekiem bardzo. I on był erudytą, nie? Wykształconym. Jak czytał Pismo Święte, to myśli sobie, co to za literatura jest, nie? Takie, takie słowo, co to jest? Ale potem Augustyn w wyznaniach pisze, że był tak pyszny, że pycha nadęła mu policzki. Możecie tak zrobić sobie.
Że te policzki mu zasłoniły oczy. Spróbujcie. Nie? Tak bardzo był pyszny, nie? I Pan Bóg pozwolił położyć Jeremiaszowi ten pas gdzie? W szczelinie skalnej. Znacie ten obraz, czym jest szczelina skalna w Biblii? Jak często jest interpretowana? Jest to rana Chrystusa. Rana Chrystusa. Eliasz stanął w szczelinie skalnej, nie? Jeremiasz złożył pas w szczelinie skalnej. Jak chcesz zobaczyć swoje życie, gdzie jesteś, to połóż się w ranie Chrystusa, skonfrontuj się z raną Chrystusa. Jak się, jak się przyjrzycie dobrze ranom Chrystusa, to zobaczycie, na ile w życiu przyjęliście już królowanie Boga, a na ile się sprzeciwiacie. Nie? No. To tyle. Będziemy jeszcze mówić w konferencjach więcej dzisiaj. Amen.